<coughs> Witam wszystkich, którzy mnie obserwują również w Ameryce. Welcome to my observation with my channel of the USA. To jest w Ameryce na trasie tej nawałnicy jest piąty, najwyższy stopień ostrzeżenia przed Boecho oraz superkomórkami burzowymi tornadogennymi. This is in the USA will the status with the blitz. Is it from a warning from the five warning of the blitz and tornadoes and the possible Boecho. Popatrzcie tylko na to, ale nawałnica w Ameryce. Look, it is a very, very high blitz in the USA. In the mostly full states Texas and Arizona. <coughs> Wow, amazing. This is the relation of the Blitzortung. Amazing. Wow. <clears throat> Piszcie w komentarzach, czy jest szansa, że takie coś by... Czy prognozy długoterminowe są sprzyjające. Oczywiście dla Ameryki są pogody prognoza sprzyjająca. W następnych dniach możliwe będą kolejne komórki burzowe tornadogenne bądź wielkie układy. Well, in the USA, the weather is it from the speciality of the blitz in the next days. After from the supercells and supercell tornado Gades or <coughs> MCS and Boecho. Warning, people warning of the blitz. Uważać na siebie i się zabezpieczcie. Warning from a blitz and look from the server warning. Uważać na siebie i obserwujcie po prostu prognozy. <clears throat> A jak jesteście bardzo ciekawi tego wszystkiego, to po prostu jak jesteście tego bardzo ciekawi, zapraszam na Facebooka na właśnie amerykańskich łowców burz. Well, it looks from this blitz looks like to a USA servers in Facebook and American <coughs> Weathers.
Pozdrawiam wszystkich z Ameryki, wszystkich, którzy mnie oglądają z Ameryki, wszystkich sympatyków burz z Ameryki. Pozdrawiam z Polski. Popatrzcie tylko na to. Looks like from a blitz. Wow, amazing. Subscribe with my channel from a video. Subscribe, share with videos and comment. Komentujcie, lajkujcie i udostępniajcie filmy oraz subskrybujcie kanał. Wow. <coughs> A Blitz from the America is the amazing Blitz. Wow. Mostly full will be the from this organized from the MCS Reboejo and principles will be from this Blitz and the Cybercells. Warning from this Blitz and a mostly full Gorgonus MCS or Boecho, I don't think so. Write to a comment and like. Wow. This is a beautiful blitz. <coughs> In the Blitzortung. Alright? Alright. Piszcie, czy są takie szanse. Zapraszam na kanał główny oraz na kanał o pogodzie i agro. Well, and the share <coughs> video. I respond to a join with my server in the Discord, my Blitz server in the Discord. Link is in the previous videos. Wow, amazing. Wow. This is amazing. No. Wow, this is amazing. <coughs> Wow. <coughs> Zapraszam na moją prognozę konwekcyjną wieczorną i prawdopodobnie na kolejne filmy <coughs> z Ameryki. No. Wow, this is amazing. This is amazing blitz. This is the most full activities blitz in the world. Yet. Wow.
Is this a Boeho or a Supercells? Write to a comment and share. Piszcie w komentarzach, czy tam mamy do czynienia już z Boehom, MCS-em czy Supercellami. Wow. Ameryka dzisiaj rządzi. No. Wow, this is like Kelly Blitz. <coughs> Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie z Ameryki, na czele tej mocnej struktury. Pozdrawiam wszystkich z Polski. Pozdrawiam z Polski. Gdzie tu wieje nudą. Konwekcja jest, ale wieje nudą. Ale popatrzcie, co się dzieje w Ameryce. No. Popatrzcie, co tam się dzieje. Wow. No. Wow. No, nie powiem. Piękne to wszystko. Wow. No. Wow. This is beautiful blitz. <coughs> This MCS and Ore Boeho. I thinking this is a blitz. And this is a probably this is Supercells. Or not. Write to a comment. Wow, ale USA mam nawałnicę. I will to the end. Thanks for watching. Zamykam już film. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.